Cześć kochani, tu Ola Żelazo, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie pracowity nasz filmik. Będziemy siedzieć przy komputerach, bo większość z nas spędza wiele godzin w pozycji siedzącej, pracując przy komputerach, przy laptopach i co za tym idzie, większość pracowników biurowych i nawet jak zostajemy w domu przy komputerach, odczuwa dyskomfort. I ja chcę Wam pokazać zestaw ćwiczeń, które pomogą nam lepiej się poczuć, zniwelować bóle i co więcej, przedstawię też bardzo fajny sprzęt ergonomiczny, akcesoria Microsoft, takie jak klawiatura i myszka, które pomagają utrzymać nadgarstki i dłonie w neutralnej pozycji, nie obciążając ich, pozwalają ustawić ciało tak, żeby barki i kręgosłup się nie męczyły. Zobaczcie, tak wygląda ergonomiczna klawiatura Microsoft. Posiada naturalny łuk, co stanowi układ dostosowany do długości poszczególnych palców, a to umożliwia wygodniejsze pisanie. Podparcie dla dłoni zapobiega nadmiernemu opadaniu nadgarstków podczas pisania i zmniejsza nacisk na podłoże, kiedy ręce na nim spoczywają. Natomiast kształt myszki pozwala na wygodne obejmowanie myszy dłonią. Wysokość i kształt dobrano tak, aby ograniczyć kontakt między nadgarstkiem a biurkiem w celu zmniejszenia nacisku na kanał nadgarstka. Nachylenie zapewnia neutralną pozycję nadgarstka i przedramienia bez napinania mięśni. Ale zaczniemy od ćwiczeń. Gotowi? No to ruszamy. Siedząc przy biurku, chcę, żebyśmy się troszeczkę odsunęli, żeby zrobić sobie więcej przestrzeni. Siadamy na krawędzi, stopy opieramy stabilnie o podłoże. Ja będąc w domu bardzo lubię pracować bez butów, to Wam polecam, bo wtedy też stopa fajnie odpoczywa, ona ma większe zakresy ruchu i od tego zaczynamy, że po prostu ściągamy buty i nawet jak jesteśmy w biurze i pracujemy, to nikt nie zobaczy, jak ściągniemy na tę chwilę pracy buty. Ok, ramiona wzdłuż tułowia, plecy wyprostowane, barki oddalone od uszu, uśmiech na wszystkich buziach i zaczynamy od obszernych krążeń barkami do tyłu, tak żeby się rozluźnić, żeby poczuć energię, żeby poczuć dużo miękkości i przestrzeni po, po tych naszych godzinach spędzonych siedząc. Ok, zmieniamy kierunek, zaczynamy krążenia barkami do przodu. Chcę, żeby one były jak najobszerniejsze. Chcę, żebyśmy poczuli, jak wprawiamy w ruch nasze łopatki. Łopatki się łączą i rozchodzą. Łączą i rozchodzą. Ostatni raz opuszczamy ramiona i teraz unosimy barki do góry, żeby zbliżyć do uszu i opuszczamy. Unosimy do góry i opuszczamy. Chcę, żebyśmy poczuli luz w barkach i dużo przestrzeni między barkami.
i uszami. I teraz zostawiamy już w takiej pozycji po to, żeby odległość między uszami i barkami była jak największa. Ok, ręce na uda. Teraz troszeczkę pomożemy odciążyć odcinek szyjny i, tym, i w ten sposób, skręcając głowę w jedną stronę, wracamy do centrum i w drugą stronę. Aktywujemy odcinek piersiowy kręgosłupa, pozwalamy głowie i szyi się rozluźnić. I to są bardzo ważne ruchy, ponieważ godzinami, godzinami mamy wzrok wbity w monitor, co niestety powoduje przeciążenia szyi. I te wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj robimy, dobrze wpłyną również na naszą szyję. Zostajemy w centrum, teraz zbliżamy brodę do mostka i delikatnie odwodzimy głowę do tyłu, patrząc na sufit. Wszystkie ćwiczenia, które wykonujemy pracując szyją, muszą być delikatne, powolne, bez żadnych szarpnięć, żeby absolutnie nie doznać żadnej kontuzji. Ostatnie odchylenie do tyłu i teraz zrobimy delikatne obroty w prawą stronę. Cała głowa. Świetnie. I wracamy w drugą stronę. Ach, szyja chyba teraz poczuła dużo luzu i to jest piękne. Ok, z wdechem uniesiemy ramiona do góry, tak żeby znalazły się przy uszach i zaczniemy się przeciągać jedną i drugą stronę. Pośladki mocno dociśnięte do siedzenia. Jedna i druga. Tak jak coś chcielibyśmy sięgnąć, co jest ponad nami. Wysoko, wysoko czujemy, jak wyciągają się boki tułowia, stopy cały czas stabilnie oparte o podłoże. Moi drodzy, to są ćwiczenia do wykonania przy biurku na siedząco, które dobrze jest robić, przynajmniej część z nich, przynajmniej raz na godzinę, żeby zachować zdrowe ciało, żeby nie odczuwać dyskomfortu w, w plecach, w nadgarstkach i w barkach. Dobra, teraz opuszczamy ręce i splatamy je na potylicy. Bierzemy wdech, odwodzimy łokcie do tyłu, kładziemy głowę na dłoniach i z wydechem łączymy łokcie przed sobą, zbliżamy brodę do mostka. Wdech, otwieramy klatkę piersiową, z wydechem łączymy łokcie. Wdech, otwieramy, kładziemy, to jest takie bardzo dla nas przyjemne i róbmy, kochani, te ćwiczenia jak najczęściej. Ostatnie dwa powtórzenia, kładziemy głowę na dłoniach, Łokcie szeroko i z wydechem łączymy, zaokrąglając odcinek piersiowy i rozciągając odcinek szyjny kręgosłupa. Ostatni raz wdech, kładziemy głowę na dłoniach i z wydechem łączymy łokcie. Świetnie, zostajemy w siedzeniu i co? Poćwiczymy troszeczkę nad zdrowym kręgosłupem siedząc. W tym celu zrobimy skręt do boku, zahaczając nogę o zewnętrzne kolano, a drugą kładziemy na oparciu krzesła. Z wdechem rośniemy do góry, z wydechem jeszcze mocniej się skręcamy, możemy obrócić głowę do tyłu. Opuszczamy barki, barki cały czas rozluźnione. Ciężar ciała opiera się na obu pośladkach. Jeszcze ostatni wdech, rośniemy. Z wydechem się skręcamy. Kręgosłupy bardzo lubią wszystkie skrętne pozycje. Z wdechem wracamy do centrum i z wydechem robimy obrót w drugą stronę. Opieramy się o siedzisko, opieramy dłoń o zewnętrzne kolano i z kolejnym wydechem możemy spojrzeć w tył, żeby jeszcze mocniej zaakcentować skręt kręgosłupa. Ostatni wdech, rośniemy, rośniemy, rośniemy. Z wydechem skręcamy się jeszcze mocniej. Z wdechem wracamy do centrum. Poprawiamy naszą postawę. Wyciągnij ramiona przed siebie, spleć dłonie w koszyczek i odwróć koszyczek splecionych dłoni wnętrzami przed siebie, łącząc kciuki. Mamy to. Z wdechem unieś ramiona do góry tak, żeby znalazły się przy uszach i z wydechem zacznij skłon w jedną stronę, z wdechem wróć do centrum, z wydechem w drugą stronę. Znowu wyciągamy boki tułowia, pracujemy nad szukaniem przestrzeni między kręgami, rozciągamy, wydłużamy, uelastyczniamy nasz kręgosłup, czyli te wszystkie ruchy, które nasze kręgosłupy wprost uwielbiają. Dajmy im trochę wytchnienia podczas naszej pracy. One odwdzięczą, odwdzięczą się tym, że po prostu nie będą bolały, nie będą się buntowały. Jeszcze jeden skłon. Wróć do centrum z wydechem. Kolejny. Wyciągnij się mocno, mocno do góry. Opuść ramiona, rozpleć i teraz przełóż palce tak, żeby drugi mały palec znalazł się u dołu. Jeszcze raz robimy koszyczek, bierzemy wdech i z wydechem robimy skręt. Uśmiechamy się do siebie, wyciągamy plecy, stopy mocno oparte o podłoże. Z wdechem wróć do centrum i z wydechem robimy skręt w drugą stronę. Przyjemności ciąg dalszy. Mamy rozluźnione barki, szyję, teraz kręgosłup.
Z wdechem wróć do centrum. Opuść ramiona, rozpleć. Te wszystkie ćwiczenia, które robiliśmy, już fajnie zadziałały na nadgarstki, ale żeby jeszcze mocniej rozluźnić nadgarstki, zacznijmy robić krążenia, unosząc ramiona. Taki taniec flamenco. Jedna dłoń na zmianę z drugą, wysoko, wysoko unieś głowę i opuszczamy, krą- robiąc krążenia w drugim kierunku. Niech nasze nadgarstki też pracują, niech znają te ruchy w każdym możliwym kierunku, a nie tylko trzymając myszkę nieruchomo w jednym miejscu. Jeszcze raz góra, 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 góra. Na górze trzy krążenia, drugą stronę i opuszczamy. Fajne to flamenko w czasie pracy, prawda? A jak inaczej? Dobrze, to żeby jeszcze popracować nad nadgarstkami, oprzyjmy dłonie o siedzisko, na razie palcami do przodu i przenieśmy delikatnie ciężar ciała na dłonie, żeby wzmacniać nasze nadgarstki. Chociaż ergonomiczna klawiatura i myszka Microsoftu, która jest przede mną, ona powoduje, że nadgarstki prawie w ogóle się nie męczą, nie ma bólów i co, unikamy wielu chorób nadgarstków, które niestety doskwierają coraz większej ilości ludzi. Są to tak zwane cieśni nadgarstka, bóle i one są bardzo nieprzyjemne. Możemy temu zapobiec właśnie ćwicząc i używając ergonomicznych sprzętów. Ustawiamy palce dłoni na zewnątrz i jeszcze raz ciężar ciała przenosimy na dłonie, na nadgarstki, żeby je wzmacniać. Na koniec nadgarstki przód, palce do tyłu i też takie kołysanie. Mm, tak, rozciąganie. No te nadgarstki, właśnie ta praca we wszystkich płaszczyznach też jest bardzo ważna. Dobra, to jeszcze jedno fajne ćwiczenie na nadgarstki. Wyciągamy dłonie, palce do góry i chwytamy za palce, kierując je na siebie i czując tutaj z przodu mocne, przyjemne rozciąganie nadgarstka. Utrzymaj parę chwil i zmienimy dłoń. Druga dłoń, palce do góry. A tak, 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 o to właśnie chodzi. Trzymając już wyciągnięte dłonie, z, y, zrób piąstki ze swoich dłoni, kciuki na zewnątrz i teraz odwodzimy nadgarstki na zewnątrz i do wewnątrz, na zewnątrz i do wewnątrz. I też tutaj jest wzmacnianie, rozciąganie w tej innej płaszczyźnie.
Nie musimy robić tych wszystkich ćwiczeń naraz, ale fajnie, żeby w każdej godzinie naszej pracy wykonać chociaż cztery pięć takich ćwiczeń, które wspaniale wpłyną na nasze samopoczucie, na nasze chęci pracy i przede wszystkim na to, że to nasze siedzenie będzie zdrowe, nie będą nam doskwierać bóle. Ok, opuszczamy. Jeszcze troszeczkę chciałabym, żebyśmy rozciągnęli biodra, rozciągnęli pośladki, które też są bardzo spięte w tym siedzeniu. Kładziemy kostkę na przeciwległe kolano, kolano opuszczamy w dół i robimy skłon, pochylamy się, wydłużając kręgosłup, uwypuklając klatkę piersiową, rotując barki do tyłu. Brodę delikatnie zbliżamy do mostka po to, żeby wydłużyć odcinek piersiowy i tak trwamy w pozycji, czując już tutaj bardzo przyjemne rozciąganie. I w ogóle to, co chcę powiedzieć, co jest bardzo ważne, że nasze ciało nie lubi bezruchu, więc tak naprawdę każda forma kręcenia się, wiercenia jest bardzo wskazana. Druga noga. Nie możemy zastygać w jednej pozycji. I ja właśnie tutaj pokazałam wiele ćwiczeń, które możemy wykonywać nie wstając z krzesła, pracując, czytając. Ważne, żeby ruszać kręgosłupem, żeby się wyciągać, rozciągać, żeby pracować nad garstkami, żeby cały czas pamiętać o tej naszej zdrowej postawie, czyli prostych plecach, rozluźnionych barkach, delikatnie ściągniętych łopatkach po to, żeby uwypuklać klatkę piersiową, ruchach szyi, czyli krążenia głową, opuszczanie głowy na prawy bark, na lewy bark, zbliżanie brody do mostka. To wszystko dzisiaj robiliśmy i im częściej będziemy powtarzać te nasze ćwiczenia, tym lepiej. Dobrze, to usiądźmy jeszcze na skraju i takie ćwiczenie, które też doda nam energii, to taki bieg w miejscu, takie tupanie, stupanie, żeby poprawić krążenie, żeby się lepiej poczuć, doenergetyzować. Jak już zaczniemy sobie tak biegać, biegać, to to, na co wpadniemy, to pewnie okej, godzina pracy za mną, trzeba wstać i iść po szklankę wody, bo nawadnianie w czasie pracy również jest bardzo, bardzo ważne. Dziękuję Wam za wspólne ćwiczenia przy komputerze, a teraz jeszcze Wam pokażę, jak działa na nas ergonomiczny sprzęt, akcesoria Microsoft. Ergonomiczna klawiatura Microsoft podzielona na dwie części ułatwia naturalne, wygodne ułożenie nadgarstków i przedramion. Szeroki klawisz spacji zaprojektowano tak, żeby dało się łatwo nacisnąć przy minimalnym ruchu nadgarstka. Dlaczego akcesoria ergonomiczne? Ponieważ zmniejszają obciążenie ramion, nadgarstków i dłoni, minimalizują potencjalne zagrożenie dla zdrowia i zapewniają produktywność podczas pracy.